Cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać moje nowe meble. Jak widzicie, mam nowe biurko i mam nowe meble. Także zaczynajmy. I sorry za hałasy, ale moja mama jeszcze tam coś porządkuje. A więc teraz zaczynajmy. A więc to jest moje biurko. Małe. To jest moja lampka. To są moje przybory, skakanka i w ogóle. I no wiecie, to jest takie trochę. Teraz przechodzimy do kolejnej części. Kolejną częścią jest taka ładna szafa. W niej mam oczywiście ubrania i moje zabawki. O, jest w niej dosyć ciemno. Tu jest naprawdę śliczne, to mi się bardzo podoba. On tak ładnie świeci. To jest taka szafka z ubraniami. A tutaj mam różne gry, zabawki i w ogóle. I sorry, że do tego weszłam, ale nie miałam innego sposobu na nagrywanie tego. I to jest takie, no ładne. Po prostu takie ładne. Tutaj mamy taki zegarek. O. Taką kurę. A teraz mamy tutaj takie rzeczy do czesania. Tutaj są takie różne rzeczy. To są moje perfumy, perfumeria i w ogóle. Tutaj mam różne takie fajne rzeczy i tutaj proszę mi tego nie czytać, bo to jest mój akt urodzenia. No taka obrączka urodzenia. A tutaj, też do tego weszłam, też sorry, mamy takie różne zdjęcia moje z dzieciństwa, książeczkę SKO i moje różne dyplomy. No. Okej. Tutaj jest pusto. Tutaj są moje majtki. Tutaj są moje skarpetki. Tutaj są moje rajstopy. A tutaj są moje zimowe rzeczy. No i nie tylko. No. I tak wygląda moje łóżko, mój pokój.
A tutaj leci telewizor. A to jest moje fioletowe łóżko. Wow. Świnia! Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarze oraz takie inne tam pierdoły. I sorry za te odgłosy, ale mój tata też kosi trawę. Także no tyle w tym odcinku. Pa, pa!